Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z MON BAZOU. Dzisiaj mamy pewne zadanie. Jak widać, jesteśmy na kompletnie innym sejwie. I zapytacie pewnie, dlaczego tutaj leżą koła skrimi, jakiś zacisk hamulcowy. Ponieważ dzisiaj mamy operację odzyskać gruza. Nawet na dachu są części do gruza i musimy go dzisiaj całkowicie odnowić. A to wszystko na jednym odcinku. Mamy innego pick-upa. Zobaczcie, opony są nawet zmienione. Mamy tutaj nawet części do naszego gruza. Mamy wypełnione kanistry paliwa, które od razu bierzemy, bo nam się przydadzą, żeby w ogóle tym gruzem tutaj dojechać, o ile będziemy mogli dojechać. Silnik tu nawet jest, ja silnika tam nie mam. Jak ja mam go zabrać ze sobą? Dobra, otwórzmy garaż. Naszym pierwszym zadaniem jest odnalezienie gruza, bo nawet nie wiem, gdzie on jest. Jedyne, co wiemy, to to, że jest gdzieś <laughs> na ziemi, gdzieś leży. Jest tak rozpikselowane zdjęcie, że nic nie widać. Ściągamy ręczny i próbujemy go najpierw znaleźć. Mamy połowę baku, więc w sumie najpierw zajedziemy do miasta. Zobaczyć, czy tam go gdzieś nie ma. Tutaj są plaże wszędzie, a na plaży go na pewno nie ma. Tylko gdzie on może być? Może gdzieś tutaj na przykład. Tylko tam była jakaś dróżka z tego, co widziałem. Nie utknąłem. Jakaś dróżka tutaj też może być. Ale najpierw zajedźmy do miasta. Nie ma policjanta, musimy pewnie ludzi popytać, gdzie naszego gruza zostawiliśmy. Na pewno podjedźmy po jedzenie, tylko na razie nie jest otwarte. Zatankujmy w takim razie. Tankujemy, ja się mega dziwnie czuję w tym świecie. Przez to, że tu nie ma syfu na ziemi nigdzie. Zatankowane! Przywitajmy się z nimi i weźmy dużo syropu klonowego, bo na pewno nam się przyda. Nie wiem, czy tam lodówka jest pełna w domu, więc wolę wziąć. Nie wiem, ile dni spędzę w tym świecie. Wkładamy wszystko. Podjeżdżamy pod jedzenie. Panie policjancie, czy widział pan gdzieś gruza? Dzień dobry. Bierzemy jedno, drugie, trzecie i czwarte. I teraz musimy go znaleźć. Ja obstawiam, że to będzie gdzieś w lewo. Pojedźmy w lewo. Chociaż patrząc na zdjęcie, on może być wszędzie. Chociaż w lewo raczej go nie będzie, ale musimy wykluczyć ten teren. Rozglądajmy się, chociaż może być też tam za mostem, to tak wygląda trochę na tym zdjęciu. I przejedźmy się, tam by były rowy raczej, więc jedziemy dalej prosto. Może gdzieś przy piesku, raczej przy piesku nie ma, ale czekajcie, tam były góry, więc to może być albo tutaj, albo gdzieś za tym mostem, albo gdzieś na torze wyścigowym, chociaż wątpię. Jedziemy przez most. Jesteśmy na miejscu. Musimy go teraz znaleźć. Tam na dole nie byłem jeszcze, ale wjedźmy najpierw tutaj na górę. Zobaczmy, czy przypadkiem nie ma go właśnie na tej drodze, bo to tak trochę wygląda, jakby był na tej drodze. Rozglądajmy się wszędzie. Nigdzie go nie ma, co mnie trochę martwi. A ten teren dość mocno pasuje do tego zdjęcia.
O! Jest chyba! Jest! Jest! Mamy! Mamy naszego gruzika! Podjeżdżamy! Wow! To jest prawdziwy gruz! Zaciągnijmy ręczny! To zobaczcie, ile tu rzeczy trzeba będzie przywieźć! Przecież to będzie kosz! A co jakbym go przewiózł? A co jakbym go przewiózł? Zobaczmy, czy ma paliwo jakiekolwiek. Jest jakieś paliwo! Zakręćmy korek i zobaczmy, czego potrzebujemy. Potrzebujemy 3 kół, amortyzatorów, żeby nim ruszyć jakkolwiek. Jednego amortyzatoru. Mega dużo śrubek potrzebujemy. I jakąś przyczepę, żeby wjechał na nią. Także mamy podstawowy plan. Ma kierownicę, więc będzie się dało jechać. Jedziemy do sklepu. Jesteśmy na miejscu! Trzeba szybko zrobić zakupy, bo zaraz zamknie ten sklep. Do której jest? Do 17. Mamy 2 godziny w sklepie, więc bierzemy tak, bezbarwny połyskowy. 2 razy niech będzie. Zestaw do naprawy rdzy też się przyda. 2, 3 razy. Ale w sumie to możemy później wszystko kupić. Kupmy dużo śrubek. Jeden zestaw, drugi. Trochę dużych śrubek. Nie wiem, czy mamy łożyska, więc weźmy łożyska. Razy 4. Podjedźmy do stacji benzynowej. Po więcej śrubek. Okej, kupmy klucz jakby co. I jedziemy do domu. Jesteśmy na miejscu, odłóżmy parę rzeczy, to się na pewno przyda. Jedzenie poodkładajmy, tu były śrubki, zobaczcie ile śrubek. Paliwo ze sobą weźmiemy, piasty też potrzebujemy. Śrubek raczej tyle nie potrzebujemy, ale weźmy dużo. Odłóżmy farby, jedzenie i syrop klonowy, chociaż weźmy trochę, bo nie wiadomo ile czasu tam spędzimy. Tego nie bierzemy ze sobą, bo to się nie przyda, bo to jest jednak do pick-upa. Wejdźmy do środka, weźmy koła na pakę, jedno i drugie. Jeszcze trzeciego potrzebujemy chyba. Potrzebujemy trzeciego. Nie wiem, czy potrzebujemy zacisku. Po co komu hamulce? Bierzemy klucz. Amortyzatory się na pewno przydadzą, więc bierzemy wszystkie 4. Okej. Fotele tam były, piasty mamy. A wymienimy od razu silnik, czemu nie? Bierzemy silnik, wlot powietrza, moduł ABS, jedną, dwie, trzy kobyłki. O, tu też są zestawy do naprawy rdzy. Dobra, tutaj będziemy naprawiać ten samochód, ale teraz musimy spowodować, że on w ogóle ruszy. Idziemy spać, bo nie kupimy o tej godzinie przyczepy. O, co to jest? Wow, mamy lepszy klucz. Dobra, bierzemy ten. <laughs> Pewnie go zgubię. Wstajemy rano. Ale jeszcze jednego koła potrzebujemy. Coś muszę zrobić z tym. Mamy oponę, ale tak naprawdę nie będzie jak jej tam zamontować, więc musimy jeszcze do sklepu podjechać. Jedziemy. Nie ma zbyt ładnej pogody dzisiaj. Mam nadzieję, że to nie oznacza pecha. Jesteśmy na miejscu. Ciekawe, czy jest otwarte. Chyba zamknięte jeszcze. Jest zamknięte. Szybciej! Szybciej otwierać, bo wyważę te drzwi. O, dzień dobry. Bierzemy naszą oponę, kupujemy taką średnią felgę, żeby pasowała do tamtego gruza. Okej. Dodajmy jeszcze powietrza. Oj, pompkę jeszcze trzeba będzie kupić. <laughs> Gdzieś tyle starczy. Wkładamy na pakę.
O! Pff. <laughs> Mam nadzieję, że nic więcej nie wypadło. Podjeżdżamy na stację. Witamy się z chłopakami. Kupujemy pompkę do opon. Jedziemy po przyczepkę. Dobra, <laughs> mamy przyczepkę i jedziemy na kontynent. Mam nadzieję, że mam wszystko do tego samochodu, że nic nam nie zabraknie, bo będzie koszmarnie wracać do domu po coś. Jedziemy powolutku, żeby żadna część nie wypadła. Już 12 kilometrów zrobiłem. Jesteśmy na miejscu. O, tu było koło! Tu było koło, niepotrzebnie te zabierałem. Wysiadamy i potrzebujemy najpierw amortyzatora najpewniej. Montujemy, zobaczcie, już się podniósł. Bierzemy nasz złoty klucz, tackę magnetyczną i zabieramy się do roboty, montujemy amortyzator pierwszy, druga i trzecia śrubka. Dobra, pierwsza rzecz jest skończona. Tutaj chyba wahaczy nie ma, ale po co komu wahacze, tak? Wyciągnijmy ten silnik jakoś. Dobra, chyba się udało. Wyjmujemy cały silnik! Czemu się wszystko rozpadło? <laughs> O nie! O nie! To wszystko się rozpadło! Dosłownie wszystko! Będzie dobrze! Wkładamy nowy i trzeba będzie to wszystko złożyć. Montujemy. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Silnik jest zamontowany. Dodajmy wlot powietrza. Zamontowany. I teraz możemy podnieść go calusieńkiego i zamontować skrzynię biegów. Gdzie jeszcze śrubki brakuje? Chyba mamy wszystkie śrubki. Możemy zamontować koło w takim razie. Przez to, że ten klucz jest złoty, to go prawie nie widać, bo ziemia jest złoto-czarna. Montujemy koło. Jakie zadanie zostało wykonane? <laughs> Zamontowałem koło tylko. Co się dzieje z tą felką? Tutaj amortyzatora na pewno nie ma. Weźmy amortyzator, zobaczmy, czy będzie dało się go włożyć. Da się go włożyć. Poszukajmy naszego klucza, który gdzieś zostawiłem na ziemi. I odkręćmy to koło, bo tu i tak opony nie ma. Dobra, zobaczmy, co tu jest nie tak, że to się nie trzyma w ogóle kupy. Na pewno przykręćmy ten amortyzator. Okej, montujemy tutaj nowe koło z nowymi śrubkami. Szukamy klucza, który gdzieś zostawiłem na ziemi. <laughs> Nie mogę go znaleźć. Dokręcamy śrubki. I z tego co widzę, nie ma tutaj wahacza, ale pojedzie, pojedzie, na pewno pojedzie.
I'm a mechanic.
Montujemy ostatnie koło. Napijmy się syropu klonowego, bo zaraz umrę. <laughs> Gdzie ja ten klucz zostawiłem? O, tu jest. Okej, zbieżność jest jak widać idealna. Jest idealna. Z tyłu lekki pozytyw mamy. Mam nadzieję, że będzie tak samo pozytywnie jak z odpalaniem. Weźmy tą jeszcze maskę, albo nie, nie bierzemy maski. To znaczy weźmy ją na pakę. Wszystko na pakę weźmy, żeby tu syfu nie zostawić. Tu nawet nowy zderzak jest. Montujemy go. Tylko gdzie ja klucz zostawiłem? Nie no, nie mogę go znaleźć. <laughs> Nie mogę go znaleźć.
O, tu leży! Montujemy zderzak. Zbieramy śrubki. <laughs> Możemy je włożyć do gruzika. Zdejmujemy go z kobyłek. Zobaczmy, jak będzie stać na ziemi. Czy będą równo koła? <laughs> Z tym może być lekki problem, szczerze. Zbieramy śmieci, kobyłki i jedno koło. I teraz wielka chwila! Mam nadzieję, że ten samochód ma komputer. Ma komputer. Zobaczmy! Zobaczmy, czy odpali. Ma paliwo. 300 tysięcy przebiegów, więc jak nowy praktycznie. Odpalamy. O! Jest! Na strzała! Na strzała odpalił! Działa! Na zimnym! Na zimnym! Dodajmy. O! Jedzie! Ja tym mogę do domu nawet pojechać! Zobaczcie, jedzie! Działa w 100%! Cofnijmy! Albo wiecie co? Pojedźmy tym na kołach, czemu nie? Później będę musiał po to wrócić niestety, ale pojedźmy tym na kołach, zobaczmy, czy w ogóle dojedziemy. Czy jest taka szansa? Czy w ogóle podjedziemy pod tamtą górkę? Ale jedzie! Średnio się prowadzi, co prawda, bo muszę cały czas skręcać w prawo, ale poruszamy się do przodu! Poruszamy się do przodu, mam nadzieję, że nie utkniemy na tej górce! Jedź! Jedź, jedź, jedź! Proszę, proszę, proszę! Pełna moc! Pełna moc! 7000 obrotów! 7... Zjeżdżamy w dół! Zjeżdżamy w dół! To nie wyjdzie, widzowie. Jednak idziemy po przyczepę. Jedziemy po niego. A i muszę też patrzeć, żeby rzeczy mi nigdzie nie wypadły. To jest najgorsze, że teraz jeszcze gruza będziemy przewozić. Czy w ogóle ten pick-up da sobie radę? Nie mam pojęcia, ale obróćmy się, żeby było łatwiej go załadować. Zatrzymajmy się. Zablokujmy hamulec ręczny, tylko wszystkie rzeczy w środku się ruszają. Pick-up też się rusza. Nie no, super ten ręczny. To zjedźmy tutaj troszkę na dół. Otwórzmy rampę i idziemy po nasz super projekcik. Odpalamy. Oczywiście za pierwszym razem. Zjeżdżamy w dół i delikatnie podjeżdżamy na przyczepę, troszkę za daleko. I tak będzie się trzymać, prawda?
Raczej nie.
Ściągamy ręczny i jedziemy, jedziemy z naszym gruzikiem. Działa, działa, zobaczcie, jedziemy. Podjeżdżamy pod górkę. Podjeżdżamy pod górkę, mam nadzieję, że się trzyma. Drzwi mi zasłaniają, więc nie widzę. Jedź, pick-upie, jedź, pick-upie. Wjeżdżamy, rozpędzamy się nawet 40 na godzinę. Delikatnie, delikatnie, bo nam drzwi wypadną. Zjedzmy sobie coś po drodze, bo już umieramy praktycznie. Zwolnij, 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 nie mogę zwolnić, nie mogę zwolnić. Dobra, dobra, jest dobrze, drzwi się nawet trzymają. Jedziemy do domu z naszym gruzikiem, ale super! Pełna moc! O! O! Nie! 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 Stój, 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 samochodziku! Nie, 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 nie! Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam! Szybko, szybko w dół, w dół, w dół, w dół! Gonimy go, gonimy go! Jedź, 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 jedź! Nie! On zjeżdża w dół! Zjeżdża w dół! Nie, nie do wody! Nie do wody! Nie do wody, nie widzę go!
Jeszcze się zbugowałem! Co się dzieje? <laughs> Nie, nie. Gdzie jest nasz gruz? Co ta przyczepa robi? Co ta przyczepa robi? O! Żyje! Żyje, nie wpadł do wody na szczęście! Jesteśmy bezpieczni, powiedzmy. Zaparkujmy, zaciągnijmy ręczny. I szybko, szybko wjedźmy, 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 bo zjeżdża powoli do wody. Odpalamy. Podjeżdżamy na przyczepę. Nie udało się prawie. O, nie, do wody, do wody, do wody zjeżdża. Odpalaj! Jedź, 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 podjedź, podjedź. Okej, udało się, udało się, prawie się udało, prawie się udało. Nie wypadaj tylko. Podjedźmy na ulicę. I wiecie co, ja chyba wolę nim jechać normalnie, a nie go ciągnąć. Dam radę nim wyjechać w dół? <laughs> Może być ciężko. A, no, no, no! Ja zostawiam tego pick-upa, nie potrzebujemy pick-upa. Jedziemy naszym gruzikiem, jedziemy naszym... O, on jeszcze zjeżdża, nie? Jedziemy naszym gruzikiem. <laughs> Nie obchodzi mnie to wszystko, co tu leży. Zapalmy sobie światło, nawet ma światła. <laughs> Jedno. O, nie, <laughs> nie, nie skręca trochę. Jedziemy do miasta. Mam na maksa kierownicę w prawo, on skręca w lewo. No bo nie, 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 nie. O, nie, trzymaj się. Nie, proszę, proszę, proszę. Widzowie, mamy chyba większy problem. <laughs> Chyba idziemy po lawetę jednak. Czy mogę z tego skorzystać? Proszę. Sklep jest zamknięty, wynocha stąd, nie no super. Musimy iść do domu z buta. Jesteśmy na miejscu, w końcu na miejscu. <laughs> Idziemy spać. Wstajemy rano, zobaczmy, czy nie mamy syropu klonowego. Mamy na szczęście. Bierzemy. Mam kłada może? <laughs> Mam kłada. Jedziemy. No czy ten kład ma zawieszenie z drewna? Jesteśmy na miejscu. Zamknięte jest nadal, nie? Teraz jest otwarte nagle. Tylko nie wiem, czy to jest ten konik, czy to jest ten konik. O nie, teraz mam problem. Dobra, zaryzykujmy, weźmy tego, weźmy tego. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie ten. I jedziemy do domu. I czekamy na następny dzień. Jesteśmy na miejscu, tylko go nie ma jeszcze. Ale chyba będzie o 8:00. I wtedy się przekonamy, czy to rzeczywiście ten samochód. Błagam, błagam, błagam. Jest, jest, jest. Wróciłeś, Gruziku, jesteśmy już w końcu razem. Bierzemy go, musimy jeszcze po amortyzatory na pewno zajechać. Nie wygląda on najlepiej, szczerze. Podjeżdżamy do sklepu, trzeba na pewno wahacze jakieś kupić. Wahacze. Albo złóżmy go z oryginalnych części. Chociaż nie wiem, czy tam wahaczy przypadkiem nie było, ale trudno, kupimy nowe. Całą lampę nową, bo tu z tyłu jest zbita. Śrubki, bo zgubiłem ogólnie.
I to chyba wszystko na razie. Możemy jechać dalej. Mam nadzieję, że paliwa mi starczy, żeby dojechać do domu. A może być ciężko, nie możemy też za szybko tym samochodem jechać, bo już się przekonałem, jak to się skończy. To nawet w lewo nie skręca zbytnio. Skręcaj, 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 skręcaj. Podjeżdżamy pod dom. Ja skręcać w lewo kompletnie nie muszę. Wjeżdżamy do garażu. Do garażu. Gasimy naszą furę. I teraz czas się wziąć do roboty. Czyli najpierw odrdzewiamy nasz samochód. Kompletnie pozbywamy się rdzy. Nie wiem, jak to działa, ale działa super. Sfelk pewnie. O, sfelk możemy usunąć nawet. Na drzwiach, na zderzaku. I więcej nie ma. Czemu on w ogóle jedzie do tyłu? Stary, wiem, że twoje miejsce jest w rowie, ale bez przesady. Postawmy go na kobyłki i zabierzmy się za niego. Czyli tak, montujemy zderzak, już lepiej wygląda. Jedna. I druga śrubka. Montujemy lampę, a konkretniej dwie lampy, bo tej się pozbywamy. Okej. Trzeba coś zrobić z tym zawieszeniem, z tym kołem, bo coś jest nie tak zdecydowanie. A do tego pewnie potrzebujemy wahaczy. Tam jest wahacz chyba. Podjedźmy i zobaczmy. To po prostu nachylanie pojazdu było źle ustawione. Dajemy na zero. Zobaczcie, już jest równo, tylko nadal skręcone są koła. To też trzeba było na zero ustawić. Ustawiamy zbieżność na zero, jest już równiutko. Trzeba dużo odrdzewiaczy na pewno kupić. Z tyłu nie ma wahacza jednego, teraz jest prosto koło. Montujemy wahacz dwoma śrubkami. Wymieńmy ten wahacz na całkowicie oryginalny. Zrobimy z tego oryginalną furę na oryginalnych częściach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Problem jest taki, że drzwi zgubiłem. Napijmy się syropu, zjedzmy coś i zajmijmy się naprawą tych wgnieceń. Zobaczcie, jak wygląda to teraz, a jak wygląda to teraz. I trzeba zrobić tak z wszystkim dookoła. Okej, mamy chyba wszystko. Jeszcze przód. Dobra, montujemy oryginalną kierownicę zamiast tej zużytej. Przepięknie. Zdejmujemy auto z kobyłek, pompujemy opony. Czekajcie, bo tutaj mi coś nie pasuje, bo jest krzywo. <laughs> Już wiem dlaczego. Zatankujmy troszkę paliwa. Wymieńmy jeszcze tą jedną lampę. A, zapomniałem, że jest w pick-upie i wypadła pewnie do rzeki albo do oceanu. W takim razie jedziemy bez lampy do miasta. I wreszcie da się tym jechać, tylko nadal skręca w lewo z jakiegoś powodu. Nie mam pojęcia w sumie dlaczego, bo koła są równo, ale coś nadal ze zbieżnością jest nie tak. Naprawimy to jeszcze. Podjeżdżamy jeszcze pod sklep. Przywitajmy się z Rogerem. Kupmy zestawy do naprawy rdzy i Zjadło i nawet nie wiem, na co zjadło. Będziemy tego na pewno dużo potrzebować. Zobaczcie, już dużo lepiej wygląda. Już powoli nie wygląda jak gruz, ale jeszcze potrzebujemy tych zestawów trochę. Podjedźmy na stację, może mają. Wejdźmy i zobaczmy, mają więcej. Mają więcej. Progi teraz robimy. Jakoś bym te progi chciał zrobić, ale nie mogę, nie wiem czemu. O, dobra, zrobiłem. Wszystko się zrobiło. Możemy jeszcze felgi poprawić, pomalować je na biało i wygląda teraz dużo lepiej. Musimy też wymyślić, jaki będziemy mieć kolor w tym samochodzie. Bierzemy syrop. I zaczyna już to wyglądać, zaczyna już to dużo lepiej wyglądać. Weźmy jeszcze klucz. A, rozwaliłem znak. O, weźmy odcień szyby 0%, to będzie głupio trochę wyglądać. Dajemy na 0%. Wszędzie, wszędzie, nawet z przodu. Nawet biały kolor dobrze będzie wyglądać chyba. Kupujemy drzwi. Mam nadzieję, że te są dobre, są dobre. Zamontujmy je od razu. Okej. Światła, światła, światła. Niech... A, nie to, nie to. <laughs> A nie, czekajcie, kupiłem światła, na pewno kupiłem światła. One powinny... <laughs> A tutaj było cały czas, ja go nie zauważyłem. Montujemy światło. Dobra, wygląda świeżo, jeszcze musimy wydech cały kupić. Oryginalny, tylko tam jest oryginalny, tylko trzeba go odrdzewieć. Kupmy farbę, tylko musimy teraz wymyślić, na jaki kolor go malujemy. Może na jakiś ciemny, fioletowy. Zobaczmy, jakby coś takiego wyglądało. Po dodaniu połysku na to. Dobra, nie wygląda źle, szczerze. Może trochę jaśniejszy. Chyba ciemniejszy mi bardziej pasuje. Pomalujmy całe auto i zobaczmy, czy to wygląda dobrze, nie mam pojęcia, chyba inny kolor by się przydał. <laughs> Kupmy jeszcze maskę, pomalujmy maskę i mamy prawie już gotowy samochód, jest pomalowany. Może wezmę jednak jaśniejszy kolor. Czy może taki jest lepszy, nie mam pojęcia. Dodajmy jeszcze folię na szyby, zamontujmy maskę, zamknijmy. Podjedźmy jeszcze szybko na stację, tylko nie wiem, czy jest do 18 czy do 17:30, żeby kupić ten odrdzewiacz. Jest, no nie! Zamknięte! Nie mogę zabrać! Jedziemy do domu, już się dużo lepiej prowadzi, szczerze. I już też dużo lepiej wygląda, szczerze. Wjeżdżamy. Idziemy spać. Dobrze, że mamy dużo pieniędzy. Dzień dobry. Kupujemy odrdzewiacze razy 3. Końcówkę wydechu. Weźmiemy zwykłą. Kolektora też nie mamy, to weźmy kolektor. I chyba nic więcej nie potrzebujemy. Musimy tylko te zawieszenie naprawić. A poczekajcie, jeszcze podnośnik kupimy. I może jeszcze te same felgi, bo jedna się różni. Wkładamy do bagażnika, nie zmieszczą się. Trzecia i już bagażnik dziwne rzeczy robi, więc włożymy do środka lepiej.
Białą farbę do felg i jedziemy do domu. Jesteśmy na miejscu, mamy podnośnik, więc teraz będzie dużo łatwiej. Wyciągnijmy wszystko. Wjedźmy na podnośnik, podnieśmy auto. I teraz mamy widok na wszystko, możemy odrdzawić to wszystko. Na przykład wydech. Nie mogę odrdzawić wydechu chyba. Nie mogę, trzeba pójść po inny. Montujemy końcówkę, dokręcamy. Wymieniamy wszystkie zardzewiałe śrubki. To trochę potrwa pewnie. Dobra, z tyłu jest wszystko nowiutkie. Jeszcze tutaj trzeba odrdzawić to, ale nie ma tu rdzy prawie już. Odrdzewiamy to i amortyzator jeszcze, tylko się nie da chyba. Hamulców też się nie da, trzeba nowe założyć. Opuszczamy, zmieniamy felgi i amortyzatory. Nawet piasty trzeba zmienić. Montujemy piękną felgę. Ostatnie koło już. Nawet lista do zrobienia się nie wiem czemu zaliczyła. Malujemy felgi na biało. Pompujemy. Otwórzmy jeszcze maskę, bo trzeba zamontować kolektor. Ostatnie śrubki idą, ostatnie śrubki, tak. Jeszcze jedna została, akurat jedna. I zobaczcie, mamy przepiękny samochód skończony. Jeszcze ABS trzeba wyciągnąć. Wyjazd! Po co komu ABS? Samochód jest cały skończony, szkoda, że się nie da dać jakiejś głębi tego koloru. A to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie sobie i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeździ prosto, ma się dobrze. Ja was żegnam. Pa, pa.